Witam w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku, bardziej poradniku, wybierzemy sobie odpowiednie buty na lato, które będą oddychalne i będą przepuszczać ciepło. Więc zapraszam Was do odcinka. Jeżeli mówimy o butach letnich, zaczniemy sobie od tych i ja Wam powiem, jakie buty wybrać na lato i jakich nie wybierać. Pierwsze, czyli najbardziej letnie, to są buty, może się domyślicie po tych charakterystycznych paskach tutaj. Te paski występowały też w Jungle Bootsach, z tego co kojarzę, czy amerykańskich butach. To są buty amerykańskie, współczesne, hot weather, ze stalowym czubkiem, który oczywiście jest bardzo mocny. Tak, same buty na lato, co koniecznie. Ja wam od razu mówię, że one muszą być ze skóry zamszowej lub nubukowej. Zamszowa i nubukowa o wiele bardziej przepuszcza ciepło niż skóra licowa. I najlepiej, żeby buty nie miały membrany, ale o membranie będzie w następnych butach. Buty na lato najważniejsze, żeby były z dosyć cienkiego materiału, nie były grube i najlepiej nie miały membrany Gore-Tex. Więc to są te ważne cechy butów letnich. A jakie cechy, żeby były porządne? Po pierwsze, skóra musi być dobrej jakości. Porządne buty też nie kosztują 50 zł w Chinach, w AliExpress, to wiadomo. Amerykańskie buty to jedne z lepszych butów oczywiście. Z samego końca dotąd mamy stal. Tyle stali. Całe to jest chronione stalą. Tak, szwy mamy poczwórne. Tak. Tu mamy akurat membranę. Podeszwę Vibram. Podeszwa Vibram, no to około stówę drożej, wiadomo. Taka porządny Vibram, bo niektóre Vibramy są i ze styropianu, ale na przykład amerykański Vibram, no trochę kosztuje już. Ale tak, Vibram bardzo dobrze amortyzuje. To nie tylko, bo Vibram ma mega dobrej jakości mieszankę gumy, a samo w sobie tak od spodu jest dosyć twarde. Oczywiście podeszwa to jedna z ważniejszych rzeczy w przypadku, jeżeli chodzicie po terenach zurbanizowanych, no to może się natrafić, że natraficie na jakiegoś gwoździa i wam przebije tą podeszwę i się dostanie do stopy, więc podeszwa to bardzo ważna rzecz.
Jedna z ważniejszych. I też ważna rzecz, żeby się dobrze czyściła, amortyzowała dobrze i guma była odpowiedniej twardości. I też właśnie elastyczność. W Vibramie to jest dosyć dobra. Jak na swoją twardość to chyba najlepsza elastyczność podeszwy. Same szwy w butach armii amerykańskiej są poczwórne, więc to nie mamy podwójnych czy pojedyncze, ale pojedyncze to już kompletnie chińskie. System sznurowania. Najważniejsze, żeby był jak najszybszy, najszybciej się go rozwiązywało i zawiązywało. Tak, żeby można było je szybko założyć lub szybko zdjąć. Zdejmowanie szybkie jest też bardzo ważne, jak na przykład wam cegła na nogę spadnie lub jakaś gałąź. Jeżeli macie stal, to powinno was to ochronić. Jeżeli jest bardzo ciężkie i bardzo twarde, to zmiażdży stal, ale to raczej mało prawdopodobne przy dobrej jakości stali hartowanej. To wtedy musicie szybko nogę wyjąć z buta. W butach amerykańskich jest taki plus, że patrzcie. Mamy takie całe buty, patrzcie teraz. Są już zaciśnięte, więc to jest ten plus w amerykańskich, że oczka są ogromne. To jest ważny plus, jeżeli chcecie buty bez wiązania półkolowego. Półkolowe wiązanie, czyli takie jak jest w tych butach. Półkola są tutaj. To są buty HXAI Power P9, które też się bardzo dobrze sprawdziły. Podeszwę mają dosyć twardą. Sam sobie tak, zacznijmy od podstaw. Tu jest skóra zamszowa. Te buty mają membranę Gore-Tex, ale się zdziwiłem, myślałem, że będzie bardziej gorąco w tych butach, bardziej noga się będzie pociła, a szczególnie widzicie Gore-Tex, mamy tu cały Gore-Tex, nie? Więc system wentylacji też jest ważny. Tutaj mamy dosyć go sporo. Tak się prezentują przy amerykańskich butach. Są trochę wyższe. Jak widać, są wyższe o centymetr lub półtora, nie? Sama podeszwa w amerykańskim przykładu jest dosyć płaska. Tutaj mamy bardzo kształtną. Porównajcie sobie to. Bardzo kształtną. Czy jaki system sznurowania wybrać? Półkolowy czy taki zaciskowy, całokolowy? System sznurowania półkolowego. Po prostu przekładacie sznurówki w tą i we w tą, nie?
No i mamy gotowe wszystko, więc w półkolowym systemie butów powinno się za to szybciej zdjąć nawet. Jeżeli mamy je na nogach, jeszcze szybciej, nie, bo wiadomo, są stabilne. Jeżeli podeszwa nie jest żadnego producenta, na przykład w HX, to podeszwa po prostu HX-a to jest. I to są też buty używane przez armię niemiecką, warto wspomnieć. Ten uchwyt na butach i tak go raczej nie użyjecie. Jeżeli do błota wpadniecie po kostkę, to wiadomo, nikt przy sobie w plecaku raczej nie nosi drugich zapasowych butów, więc ich nie zdejmiecie i nie przyczepicie sobie po prostu, ale możecie je na przykład za to na drzewo powiesić, jak nocujecie, żeby wam je nikt nie zabrał albo nic nie weszło do buta najlepiej. Lub żeby po prostu wyschły. Więc to ogólnie jest czasem przydatne, a i tak raczej tego nie użyjecie. Najważniejsze szwy przynajmniej były podwójne, bo poczwórnych jak tutaj to tylko w amerykańskich są. Jeżeli chodzi o wkładkę do butów w zestawie, jest taka jedna ważna cecha. Najważniejsza cecha. Najważniejsze, żeby była wyjmowalna, nie przyklejona. Jak macie przyklejoną, to to buty dyskwalifikuje. Nie możecie jej wyjąć, żeby wyschła. Ogólnie beznadziejne. Chińskie. Samą bez podeszwy, jak ma to wyglądać? Najlepiej, żeby miało coś takiego w rodzaju filcu. Nie widać. Ogółem. Coś w rodzaju filcu na dole. I ważna cecha butów, żeby było jak najmniej materiału użyte do nich. Na grubość materiału, żeby była jedna warstwa maksymalnie. Lub jeszcze jakaś siateczka dodatkowo. Czasami może być bardzo cienki materiał, ale to i tak skraca oddychalność dwuwarstwowa. Wtedy jest powietrze pomiędzy, no i się ugrzejecie w nich ogółem. Więc jeżeli chodzi o buty HX-y, to jeżeli macie wybierać buty w takiej nawet dobrej cenie, to HX-y będą dobrym rozwiązaniem. Nie są za wysokie, nie są za niskie, są idealne. Jakość nawet dobra. Może nie jest taka jak w amerykańskich. Tak, co warto zwrócić uwagę, podeszwa jest bardzo podobnej twardości do Vibrama. W Vibramie zdaje się podobna twardość, tylko troszeczkę miększa. A patrzcie tutaj. W Vibramie aż taką elastyczność mamy tutaj. Tutaj muszę użyć dwa razy większej siły, żeby ją po prostu ugiąć, bo tutaj jest jak Słyszycie? Jak jakiś beton. A tutaj taka bardziej rozchodzi się ten dźwięk. Po niej, bo amortyzuje cała tutaj. Tak. Twardość nie jest najważniejsza, ale jednak jest bardzo ważna. Jakość gumy. Gdy będziecie mieli gorszą jakość gumy, to muszę się zrobić takie lekkie pęknięcia, po prostu same siebie. Przez chodzenie i ta podeszwa się zgina, przez to może lekko pękać. Oczywiście bardzo lekko to w każdych butach raczej jest normalne, terenowych. Jedna ważna rzecz, na którą producenci butów nie zwracają uwagi, nikt prawie nie zwraca uwagi. Co mamy na pięcie? Czyli z tyłu, gdzie mamy piętę, to normalnie mamy tutaj szwę. Oczywiście od środka szwę, płaską, dotąd, zazwyczaj, no, może trochę niżej, ale mamy szwę. I właśnie noga czasami może się lekko ocierać o tą szwę, jak założymy cieńszą skarpetę. Może się ocierać o szwę, przez to sobie możemy zedrzeć nogę. I tak mały przypadek to jest, ale jednak jest. W HX-ach mamy to zaprojektowane mega dobrze i mamy tu materiał taki jeszcze antypoślizgowy. Zamiast membrany tu dali materiał antypoślizgowy na to, więc jest bardzo dobrze. A jakich butów nie wybierać na lato? To będą złe buty ze skóry licowej. <coughs> Jeżeli będą mieli tutaj wstawki materiałowe, i tak się nie nadadzą. Przynajmniej o 50% słabiej wypuszcza to ciepło z buta skóra licowa niż tu. Więc tu mamy o 50% lepszą wypuszczalność ciepła z buta. I taka skóra możliwe, że trochę cięższa jest do dbania. I powiedzą, że łatwiejsza, drudzy, że cięższa. Jeżeli mieliście styczność z obydwoma butami terenowymi, tą i tą skórą, no to wiecie, jakie są plusy, jakie minusy. Jak mówię, wkładka fabryczna nie ma znaczenia, wkładkę możecie dokupić. Jeżeli jest przyklejona, oczywiście buty dyskwalifikuję. Powtarzam to drugi raz. Wkładka praktycznie w ogóle nie jest ważna, fabryczna. To są buty Wojska Polskiego zimowe i na zimowych właśnie wam pokażę, jakie nie kupować z oczywistych względów. Buty letnie nie mogą mieć grubej cholewki buta, czy jak zwał, tak zwał, tego wokół na samej górze, bo to jednak przez to może lekko wychodzić ciepło i właśnie w letnich ma takie zadanie, w zimowych to jest na jak najgrubsze.
Przykładowo polskie, Wojska Polskiego letnie, mają jeszcze tutaj zabudowany plastik taki, wiadomo, każdy raczej wie, plastik nie oddycha. <clears throat> Ale same buty mają tutaj jeszcze. Niektóre buty amerykańskie, polskie i w ogóle pustynne, niektóre po prostu pustynne mają wentylację boczną, czyli tutaj dwie dziurki, bardzo, bardzo cienka kratka, siatka. I czy takie buty są dobre? Na pustynię tak, bo na pustyni nie ma kałuż, nie ma wody, błota i w ogóle tego typu rzeczy. Podmokły teren, wchodzicie, całkowicie mokry, przez to, że się wlało tutaj przez te dwie dziurki woda. Tak to zaimpregnujecie, no i w pewnym stopniu będą wodoodporne, nie? Co ważne, żeby w butach letnich nie było. Tak. Podeszwa nie ma znaczenia w letnich. Najlepiej, żeby była dostosowana do terenu letniego. Przynajmniej w polskich zimowych mamy taką naprawdę głęboką i ona jest bardzo dobra. Czyli tak, teraz podsumujemy film. Czyli cechy, które powinny mieć buty wojskowe na lato lub survivalowe. Wiecie, taktyczne, o to chodzi mi, nie? Po pierwsze, najlepiej, żeby nie miały membrany Gore-Tex. Jeżeli mają bardzo dobrą wentylację, jak w HX-ach, mogą mieć membrany Gore-Tex. Ostatecznie. Najlepiej, żeby były wykonane z jak najmniejszej ilości materiału, to ważne. Nie najważniejsza jest też wentylacja, a też ważne jest bardzo wypuszczanie ciepła buta. I to, co zostało bardzo mocno uwzględnione w butach amerykańskich. Nie mogą mieć tutaj dużego ochronnika, tutaj mają bardzo cienki, jak widać, nietypowy. On się może wydawać lekko gruby, a jest bardzo mały. Jak widać, jest go bardzo mało, na cienkość palca prawie. Grubszego palca, ale dalej. Jeszcze lepsze będą, jak nie będą mieli tutaj żadnego materiału doszytego, wtedy po prostu będzie jeden materiał, który oddycha. I tak, ważne, żeby wiadomo, że tutaj pod tym, pod wierzchnim materiałem, czyli zewnętrznym materiałem, musi być materiał naszyty, bo jakby była goła skóra, to by się po prostu mogła zniszczyć. W ogóle woda by się lepiej dała tam. Przykładowo, cała ta skóra mamy gołą od środka, czyli tutaj jest inna warstwa. Uwzględniono właśnie to przepuszczenie ciepła. I też niektóre buty mają taki osłonkę gumową, mogą ją mieć. I tak te, wiadomo, stal raczej nie przepuszcza ciepła, więc przez sam czubek to nie wleci.
Zmniejszona oczywiście oddychalność lekko, ale nie dużo. To są cechy buta ważne, no, czy miały wentylację. Raczej oprócz amerykańskich butów nie ma drugich z taką małą ilością materiału, z taką wypuszczalnością ciepła po prostu. Więc one nie potrzebują wentylacji, wentylacja lekko zmniejsza ochronę buta. Na koniec, patrzcie, mamy tutaj, one strasznie są giętkie. Czy stabilizują kostkę, czy nie, właśnie pytanie. A tutaj mamy, no widać, że już sztywniejsze. Tutaj to w ogóle miecie jeszcze nogę w tym, nie? Więc tak. Buty wysokie i tak lekko tylko chronią przed złamaniami kostki. Ale naprawdę lekko, ale to daje bardzo duże efekty. Przez to, że jak kostkę się tak lekko przechyli, to wtedy te buty ustabilizują ją i wyprostują, bo materiał zawsze będzie prosty. Wiadomo, o co chodzi, więc grubość tutaj nie ma znaczenia, odporność na łamania, bo to i tak będzie dobrze chronić. Niektóre buty są niższe, ale tak, także poza kostkę. One się tak samo nadadzą oczywiście. Jak do błota w nich wpadniecie, to od góry się najwyżej dostanie, ale to już raczej nie powinno się tak stać. Na dzisiaj to tyle i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!